Rodzina na swoim. Nie. Mieszkanie dla młodych? Też nie. Mieszkanie z rodzicami? Też nie. No cóż, może nie stać mnie na wymarzone mieszkanie, ale stać mnie na wymarzony domek. Hej, witam was wszystkich w Game Troll TV i zapraszam do obejrzenia jak zwykle króciuteńkiej recenzji gry pod tytułem Domek. Słuchajcie, fajna historia, którą opowiedział mi Pablo z Rebela o człowieku, który tę grę stworzył. Podobno właściwie do momentu, kiedy tę grę zaprojektował, nie bardzo interesował się grami planszowymi, aż do momentu pięknego dnia, kiedy postanowił grę stworzyć dla własnych dzieci, dla własnej rodziny. Gra mu się tak bardzo udała, że zainteresowało się nią wydawnictwo Rebel i tę grę postanowiło wydać w porządnej postaci. Piękna historia o tym, jak każdy w każdym momencie swojego życia może rozpocząć swoją przygodę z grami planszowymi i odnieść w niej niemały sukces. No bo czy ta gra rzeczywiście się udała? No to możecie zobaczyć sami, bo mi się wydaje, że tak. Ładnie ilustrowane pudełko przywodzi na myśl filmy Pixara, a w środku jeszcze lepiej, bo czeka na nas przypominająca domek wypraska. Gra w domek będzie trwała 12 tur, czyli tyle dokładnie, ile potrzebujemy, żeby wybudować nasz wymarzony dom. Przed rozpoczęciem każdej z tur należy przygotować wspólne pole gry. Na dolnym torze wykładamy karty pomieszczeń, podczas gdy na górnym torze wykładamy karty dodatków. Na jednym z pól nie umieszczamy żadnej karty, ponieważ jest to pole odpowiadające żetonowi pierwszego gracza. Każda para karty górnej i karty dolnej tworzą zestaw. Gracze w swojej turze na przemian będą wybierali te zestawy i zabierali je do swoich domków. Jedynym zestawem składającym się z jednej karty jest ten sąsiadujący z polem pierwszego gracza. Gracz, który weźmie pojedynczą kartę, dostaje znacznik pierwszego gracza. Jeżeli nikt tego nie zrobi, pierwszym graczem pozostaje wciąż ta sama osoba. Na karcie pomieszczeń znajdziemy różne informacje. Kolor wskazujący na rodzaj pomieszczenia, nazwę pomieszczenia umieszczoną na dole lub na górze, wskazując, gdzie w budynku możemy je postawić, oraz maksymalny rozmiar pomieszczenia, czyli jedna, dwie lub trzy karty, oraz jego wartość punktowa. W górnym rzędzie znajdziemy takie elementy jak fragmenty dachu, dzięki którym nasz budynek będzie jeszcze bardziej wartościowy, elementy wyposażenia zwiększające cenność naszych pomieszczeń, narzędzia oraz pomocników pomagających wprowadzić nam jednorazowe efekty do gry. Poczynając od pierwszego gracza, każdy z graczy będzie wybierał jeden z zestawów na stole i brał go do swojego domku. Pozostałe zestawy odrzucamy do pudełka.
Każdy z graczy ma do dyspozycji swój własny domek, który będzie rozbudowywał. Domek składa się z 12 pól, czyli dokładnie tyle, ile jest tur. Nie martwcie się, wasz domek na pewno się zapełni. Po wzięciu zestawu musimy odpowiednio rozlokować karty w swoim domku. Najprostszą rzeczą są dachy. Póki co chowamy je do garażu w sposób zakryty i zapamiętujemy. Nie będziemy mieli już do nich wglądu aż do końca gry.
Jeden dach pomarańczowy, dwa dachy fioletowe, trzy dachy czerwone, jeden dach pomarańczowy, dwa dachy czerwone, trzy fioletowe.
Pomieszczenia będziemy budować, pamiętając o paru prostych zasadach. Pierwsze z nich to nie budujemy nad pustymi polami. Tak więc możemy budować nad przybudówką, nie możemy jednak budować nad podpiwniczeniem, dopóki go nie zapełnimy. Nie możemy też budować na drugim piętrze, dopóki na pierwszym piętrze pod tym pomieszczeniem czegoś nie będzie. Kolejną ważną zasadą jest maksymalny rozmiar pomieszczenia, który pokazany jest na kartach. Będzie to jedna, dwie lub trzy karty. Pomieszczenie będzie zamknięte, kiedy wypełnimy to maksimum kart lub umieścimy w nim jakikolwiek sprzęt, wyposażenie. Koło zamkniętego pomieszczenia nie możemy budować kolejnego takiego samego. Możemy natomiast budować je na piętrze wyżej lub niżej. Karty z nazwą pomieszczenia umieszczoną na górze możemy budować w podpiwniczeniu, natomiast te z nazwą na dole możemy budować na pierwszym i drugim piętrze. I tak tura po turze będziemy budować nasz wymarzony domek. Czasem do naszego domku uda nam się wcisnąć poprzez karty jakiś element ciekawego umeblowania. Takie sprzęty zamykają pomieszczenie, ale zwiększają jego wartość. Czasem może się też zdarzyć, że nie będziecie mogli umieścić nowo wziętej karty. Wtedy taką kartę możecie zawsze postawić jako pusty, bezwartościowy pokój. Nie zapominajmy też o narzędziach i pomocnikach, którzy mogą pozwolić nam zrobić mały szachermacher w naszym domku. Na przykład wyrzucić jedną z kart i wymienić na nową.
Przejdźmy teraz do punktacji tego, jak można wygrać tę grę.
Na koniec gry sprawdzamy, jakie elementy dachów udało nam się uzbierać. Jeżeli udało nam się zebrać przynajmniej 4 elementy dachu, dostajemy za to punkty. Jeżeli udało nam się zebrać 4 elementy dachu w tym samym kolorze, dostajemy jeszcze więcej punktów.
No i co, opłacało się liczyć te dachy, prawda?
Punkty oczywiście otrzymujemy również za nasze pomieszczenia, w zależności od ich wartości i wielkości. Dodatkowe punkty uzyskujemy, jeżeli mamy łazienkę na dwóch piętrach i jeżeli udało nam się zebrać zestaw łazienka, kuchnia i sypialnia. Możemy również otrzymać bonusy za dodatkowe wyposażenia i karty postaci. Punkty możemy sobie zanotować w dodanym do gry notesiku. Remisy w punktacji rozstrzygamy, sprawdzając, który z graczy ma więcej ukrytych dzieciaków w swoim domu.
Ale dzieci to nie jedyna rzecz, której warto szukać na obrazkach. Jeżeli jesteście takimi samymi geekami, nerdami jak ekipa Rebela, to na obrazkach znajdziecie bardzo dużo easter eggów, które tamta ekipa umieściła. Znajdziecie tam Hana Solo, Volt z Fallouta, DeLoreana z Powrotu do Przyszłości, gry planszowe rozstawione na stołach, na szafach. Bardzo, bardzo dużo fajnych elementów na obrazkach. Szukajcie, a znajdziecie.
Czas jest na parę słów podsumowania. Jak widzicie, dołączył do mnie Piotrek, który też chce powiedzieć parę słów o grze Domek.
I powiem.
Tak jest. Minęło parę minut, dosłownie około 5 minut mojego gadania i już wiecie dokładnie, jak grać w grę Domek. Możecie siadać i grać. I to między innymi chciałem powiedzieć, że to jest bardzo fajna rzecz, która mi się bardzo spodobała, bo to jest taka dobra gra gatewayowa, tak, jak to nazywamy.
Taka na wejście, dokładnie.
Tak, czyli na wejście dla nowych graczy, niezbyt wymagająca, ale bardzo, bardzo wkręcająca.
Czyli jak chcecie po prostu kogoś wciągnąć w gry planszowe i nie za bardzo zastanawiacie się, jesteście zmęczeni osadnikami z Catanu wsiąść do pociągu i chcecie pokazać coś nowego, wyciągacie domek, jak najbardziej duży plus. Wydaje mi się, że ta gra ma również taki fajny plus w postaci, że chyba dobrze byłoby tą grą zachęcić płeć przeciwną do naszej. W końcu lubimy chatę, kobiety uwielbiają to urządzać, robić jakieś rzeczy.
Tak. Pomeblować, ale właśnie to jest fajne, ta gra ma przede wszystkim jest uroczą grafikę, tak, przyciąga od razu wizualnie.
Jak najbardziej.
I to, co powiedział Piotrek, z jednej strony dla kobiet, to wszystko jest takie, dla dzieci, dla kobiet to jest takie ładne, kolorowe, prawda, budujemy domek, a z drugiej strony to, co powiedziałem też wcześniej w recenzji, to jest taka nerdoza, bo tutaj na tych kartach po prostu siedzimy i szukamy jakichś takich małych motywów, tak?
Takie easter eggi, po prostu znajdziemy sobie jakieś takie, nie wiem, tu dziecko, tu jakiś DeLorean schowany.
A tak, tak.
To jest absolutnie fantastyczna rzecz. Ja takie mruganie okiem do nas ze strony wydawcy jest fajne.
Tak, więc dokładnie, od geeków dla geeków po prostu, tak? To jest gra od geeków dla geeków i to jest bardzo fajne, bo wszyscy mogą się przy niej dobrze bawić.
Tak.
To jest gra zdecydowanie rodzinna, ale dzięki temu, że ma te smaczki różne, uśmiecha się też właśnie do takich bardziej zaawansowanych graczy.
Tak.
Natomiast sama mechanika wydaje mi się, że tak też może sprawić trochę przyjemności.
Nie, też ta mechanika chyba buduje taką dosyć, może nie jakąś bardzo rozbudowaną, ale jednak sporą regrywalność.
Tak.
Ponieważ no cały czas, no w sumie ile można chatę budować, nie? Ale generalnie kiedy te wszystkie rzeczy będą znajdowały się troszkę inaczej, będą tworzyły się w inny sposób połączenia, no i do tej partii siadając trochę to będzie wyglądało za każdym razem inaczej.
Fajną rzeczą też jest to, że grając na dwóch, trzech graczy, o czym nie mówiłem wcześniej, ale możemy wprowadzić zasadę, że pierwszy gracz na początku odrzuca jeden zestaw z planszy tutaj, co daje dodatkowy taki mały element negatywnej interakcji, bo gracze wredni no od razu będą patrzyli nie tylko na swój domek, ale też jak wkopać komuś innemu, jak wyrzucić ten najcenniejszy zestaw dla innego gracza, więc ta gra może być nawet trochę bardziej wredna przy dwóch osobach niż przy czterech.
No negatywna interakcja na propsie. No, negatywna interakcja zawsze na propsie, więc jeśli macie cokolwiek możliwość zrobienia, żeby tu było coś takiego złośliwego, no to to po prostu róbcie i tyle.
Słuchajcie, myślę, że tutaj właściwie nie ma dużo więcej do mówienia. Gra Domek naprawdę bardzo przyjemna, szybka w wytłumaczeniu, szybka w zagrania, no bo pół godzinki to spokojnie można zagrać, wliczając to tłumaczenie zasad.
Tak, dokładnie. A jak przegramy, od razu szybki rewanż.
Dokładnie tak. Wyciągajcie, kiedy chcecie po prostu wkręcić nowych graczy, albo macie ochotę na coś lekkiego, ale naprawdę przyjemnego.
Tak więc spokojnie, z czystym sumieniem możemy polecić.
Tak jest. I to tyle. Cześć, do następnego razu. Do zobaczenia.
Hej!
Jeśli gra Ci się spodobała, najszybciej wyślę Ci ją rebel.pl. Godny zaufania, największy sklep z grami w Polsce.